Dzień dobry, nazywam się Nneka Ugwu. Jestem z Nigerii. Przyjechałam tutaj w Gdańsku 6 lat temu. Nigeria to duży kraj w Afryce Zachodniej. Ponad 200 milionów ludzi mieszka w Nigerii. A Nigeria to jest największy kraj w Afryce. Nigeria to jest wielokulturowy kraj z ponad 254 języków i etnicznych. Tam różne grupy ma swoją kuchnię, język, kulturę. Dzisiaj pokazywałam kuchnię z Igbo. Igbo to jest jedna z kultur. Teraz to, co pokazywam, to jest fufu. Fufu z sosem. Bo jak mówiłam, inna kultura ma inne jedzenie. Fufu to jest najpopularniejsze jedzenie w Nigerii i w Igbo. Robimy fufu z mąki gryczana, mąki ziemniaki, to znaczy yam, mąki tapioka, to znaczy cassava. To nazywa może być apo, to jest nasza Igbo fufu. Tak samo z sosem, bo każda ma różny rodzaj sosem. Jak dzisiaj pokazywam sosem z egusi, ale tutaj nie ma egusi. Zrobiłam z mielonym słoneczkiem, bo mamy różny rodzaj sosem. Mamy onugbu, mamy to jest onugbu, to jest bitter leaf, bardzo, bardzo zdrowie. Mamy ofoha, to jest z warzywa. Mamy ogbono, mamy okro. Ale wiem Państwo, znasz okro. Okro to jest dla nas Igbo, to jest bardzo, bardzo popularne i ulubione.
W Nigerii tam mamy dużo owoce, dużo do jedzenia. Wszystko to jest jak w domu, bo nie musi być kupić w sklep, ale jak masz pieniądze, jak nie ma, musisz iść do sklepu i kupić. Ale to jest bez chemii, bo to jest naturalne. Ja bardzo lubię jedzenie, ja bardzo lubię tańczyć i muzykę. Tak jak ja słucham, ja słyszę, ja tańczę od razu. Zapraszam Was do nigeryjskiej kuchni. Pokażę Wam, jak gotować fufu z sosem. Fufu musi być z sosem, a sosem osobno, fufu osobno. Teraz najpierw to sos do fufu. Mam mięso kurczakiem, mielone słoneczki, cebula, czosnek, imbir, olej i szpinak. To musi być pokroić mięso. Jak ty chcesz, bo musi być dużo, musi być małe, ale musi być pokroić. Teraz mięso to jest krojone. Teraz pokroję cebulę. Jeszcze czosnek krojony i teraz imbir.
No teraz to jest skrojone i dodaj do garnek. Teraz troszkę olej i przeprawa. Teraz musi być mieszana i próbuję, czy to jest ok. Ale to nie tylko z kurczaka mięso, musi być inna ryba albo wołowina, czy to, jak, <laughs> przepraszam, bo wołowina i dodaj troszkę woda. Troszkę woda i zamknie. I teraz tak do gazu i za pół godziny i będzie dobrze, będzie wszystko ok. To jest mielony słonecznik, to jest to, ale w Nigerii mamy mielone egusi, to nazywa egusi, nie wiem, jak <laughs> powiedzieć po polsku, tylko znam, to jest egusi. Ale dla nas może być sos z egusi, mielone słoniczki. Robimy z vegetable soup, robimy z nsala soup. Dla nas tam to jest dużo różnej rodzaj sosy. Jak mięso gotowe, musi być, to będzie następne, to ostatnie będzie szpinak. Ale szpinak musi być pokrojony teraz, jak mam czasu, a musi pokroić szpinak. I kroimy.
Spokojnie. Tak. Może świeży szpinak albo mrożona też, to jest fajnie. Bo ze szpinakiem to bardzo, bardzo zdrowie. Bo tutaj, jak w Nigerii, robimy tego z onugbu. To jest bitter leaf po angielsku. Albo ugu. Też to jest warzywa. Bardzo, bardzo zdrowie. Ale z tego sosem może być bez mięsa, bo to nie musi być zrobić z mięsa. Jak nie jesz mięso albo rybę, może być bez niczego, ale musi być z warzywami, z mielonym słoneczkiem, cebula, imbir, czosnek, olej. No jak ty chcesz, ale dla nas w Nigerii, w Afryce najważniejsze dla nasza sosem to papryka ostra. Tutaj mam habanero. Teraz to ja kroję ten papryka habanero, ale tu ostre. Ale bardzo fajne, ja lubię taką. Ale może być z chili. Chili też bardzo dobre. To najważniejsze to jest ostre. Teraz czekamy na mięso. Na mięso. Jak mięso gotowe, a potem wszystko będzie do garnek. Teraz otwieramy. Ale pachnie. No, mięso jest gotowe. Teraz wylejemy mielone słoneczkę. Jak ja mówiłam was, teraz jak to, jak na przykład jak zobono, tak samo jak to, ale wiem, nie będzie znać, to jest zobono. Teraz wylejemy. Bo u nas nie ma taki ile gramów albo ile litrów, bo wiesz, to należy jak ile ludzi będzie, bo jak masz gość 2 i 3, musi być wie, to zrobi. Ale dzisiaj, bo mam gość, zrobiłam 250 gramów.
Teraz mieszamy i muszę czekać za 5 minut. I to jeszcze, zapominałam, papryka. Teraz dodaję papryka. Ale będzie gorąco. To jest słodki papryka. No, do tego to będzie taki troszkę piękno, ogląda taki czerwony albo tak. Bo w Nigerii mamy olej palmowy. Ale tutaj nie ma. Ale pachnie. Czuję jest, jak jestem w domu. I to jeszcze. Potrzebuję jeszcze olej? Nie, to jest ok. Na razie olej. No, czekam. Za 2 minuty raz ja będzie szpinak i koniec. Szpinak może być tylko taki za minut albo pół, bo 30 sekund. Ale pamiętajcie, to jest sos z Igbo, bo jak mamy dużo kultury, jak Yoruba, oni mają inna sos do fufu. Tak samo jak Hausa, tak samo jak Edo, Ojo, tak samo, ale to jest dla naszemu Igbo. No teraz to gotuję. No widzisz, jak kolorowe sosy mam. Ale to nie źle. Wow!
Jeszcze sól troszkę. Dodajemy sól. Dodajemy sól. Troszkę sól. Sól. Ale ciepło. No, jest ostre. Teraz moja sosa jest gotowa. Proszę Państwa. Tak. I zakręcimy. Pamiętajcie, jak powiedziałam, dzisiaj mam sosę i fufu. Sosa jest gotowa teraz. Teraz zanicimy fufu. Będziemy gotować fufu teraz. Ale fufu musi być z gorącą woda. Teraz moja woda jest, teraz gotuję. I najpierw ja. To jest, nie ma takiej ile wodów, to tylko jak ile gości macie. Ale jak dzisiaj mam gości, ja zrobię z pół litrów. Najpierw pół litrów, a potem zobaczymy, jak to będzie. Teraz, bo woda jest gotowa do fufu. Teraz musi być pracować, bo to nie dla dzieci. Ale mam siłę, bo jestem afrykańska kobietą. No, wyleję, wyleję, wyleję i zamieszana, wyleję i zamieszana, wyleję i zamieszana. Mieszana, mieszana i teraz. I mieszana. Mocno, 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 mocno. Musi mocno, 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 mocno.
Mocno, mocno, mocno. I szybciej, szybciej. Ruch, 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 ruch. No, widzisz? Ale to nie takie łatwe. Ale bardzo dobrze. To jest fitness. I dodaję wodę, bo to jest taki za gęśko. No. I patrz. Wow. Jak powiedziałam wam, bo musi to nie tylko z mąka gryczana, może z jąka, mąki ryżowa, mąkę kukurydziana, mąki ziemniaki, ale u nas to jam, albo mąka tapioka, to jest cassava. To jest bardzo popularne, to jest jam i tapioka. Ale tutaj gryczana, ziemniaki, ryżowa, albo kaszamana. No tak, kaszamana też. Bardzo, bardzo fajnie. Ale tutaj ja tylko zrobię z kasza gryczana, bo to jest bezglutenowe. A bardzo, bardzo, bardzo zdrowie. Ale zawsze to jest zdrowie. Tylko ja bardzo lubię kasza gryczana. Jak Yoruba, oni mają inna, taki amala. To jest bardzo, bardzo, bardzo popularne w Yoruba. Teraz to jest gotowe. To musi być mokro, bo jak sucha, to nie będzie zrobi kurki. Fufu jest gotowe i sos teraz.
Bo fufu potrzebuje dużo sosu, bo sos to jest najważniejsze do fufu. Słuchajcie, teraz fufu i sosem jest gotowa. Ja pokażę wam, jak jemy sosy i fufu. Musi być umyć ręka, bo ręka musi być mokro. Teraz jem. Bo fufu to musi być z ręką. Nie ma takiej z łyżeczka, nie. Ale ciepło, ale musi być ciepło, bo to jest fufu.
Try some love.
Łom. Ja. No, teraz jestem w domu. Bardzo, bardzo smaczne. No, zapraszam.